Ciekawie na początku. Sten ma teraz... Już jest w bardziej opłakanym stanie, ale nie chce już wykorzystać z tych słabszych <clears throat> torebek. Teraz spryt ma obniżony, no ale cóż. Zaraz będzie końcówka, więc... No w sumie to już końcówka, więc... W obozie się wyleczy. Dotarliśmy na sam dół, tu gdzie odbyła się bitwa. Mamy ogra, którego zabił Duncan. Nawet są jeszcze jego dwa... No, jego dwa. Jego dwie bronie. No i do boju. Musimy utłuc na początku ogra.
I am your death. Let's make this quick.
Tak, oczywiście Sten woli się zająć trupami, które wskrzesza z tyłu emisariusz. Ale no na razie ten ogr cholerny, trzeba się nim zająć.
No mercy. That's all it is then.
Dobra, sztachnij się czymś mocniejszym. I walcz.
And order.
A, nasz hero zginie. Ale zdążymy go wyleczyć. No dobra. I teraz najlepiej posłać wszystko na tego małego zasrańca.
I never liked this part.
My naszymi dziewczynami zmienimy pozycję.
Run while you can. Let's make this quick.
No.
I cannot be defeated.
Wszystkie trupy automatycznie padły. W wojnie zwycięstwo, osiągnięcie. Zaraz zobaczymy, co to jest, chociaż ja już to zdobywałem na pewno. To jest chyba, żeby pokonać tego ogra. Ogr, który zabił króla Cailana, został pokonany, no właśnie. Ale to już zdobywałem to, nie wiem, za każdym razem, gdy przechodzę grę od nowa, zdobywam to osiągnięcie. Na początku ogr, sztylet Duncana, miecz Duncana zdobywamy. Więc pancerza kolczego się pozbędziemy. I weźmiemy miecz Duncana. Co my tu mamy? Czego możemy? Powłoka duszy, to jest trucizna, tak. Trucizna nie potrzebujemy, no to sztylet weźmiemy. I tego małego popaprańca nekromantę trzeba przeszukać. Topaz i hełm króla. Oczywiście nie możemy też wziąć, bo nie mamy miejsca. Za chwilę się zwolni kaptur ucznia, który jest też do dupy. I dobra. Zdobyliśmy cały set Cailana. No i to już w sumie praktycznie koniec D L C ka. No, co tak długo? Wracamy do króla, do ciała jego raczej. No i teraz mamy wybór, co możemy z tym ciałem zrobić.
I don't want to see anyone like this.
This is what matters to so many? The wild places did not mark his fall.
A lesson in examining your allies far more carefully than your enemies.
Huc po, e, spowolnił proces rozkładu, ale ciało króla zostało przez coś lub kogoś ogryzione. Zniknęły całe jego kawałki, odsłaniając białe kości. Dobra, możemy tak, zostawić go na pastwę mrocznych pomiotów, zanieść go w miejsce, gdzie ciało będą mogły pożreć wilki, znieść dla niego stos pogrzebowy, jak przystało na władcę Fereldenu. No dobra, no to zrobimy to. W końcu jesteśmy prawi i w ogóle.
<clears throat> I tak oto żegnamy ostatecznie króla Cailana oraz złe wspomnienia wyniesione z Ostagaru. Morrigan minus trzy, chrzanić ją, Sten plus dwa, Leilana plus dwa. Zadanie ukończone. Jakby nie mogli od razu opuścić już mm, terenu. Tylko trzeba wracać z buta. Jeśli chodzi o te obrażenia, które na przykład ma Sten, to one automatycznie się leczą w obozie, więc nie ma problemu. Wstąpimy jeszcze teraz na chwilę do obozu, bo jeszcze kilka słów z Alistarem chcę zamienić. Tak, może to być nudne, ale trzeba. W końcu będziemy teraz do Redcliffe się udawali, a tam rządzi jego wuj, więc lepiej się trochę dowiedzieć co nieco zawczasu. Od razu ubierzemy Alistara w tą zbroję, a on nie może tego nosić. Trzeba mu awans dodać. Wszystko w siłę. Tu jest ok. Tutaj dalej. Mm. On tak jak my jest tarczowcem. Ale nie wiem, czy będzie mógł jej używać. Nie, nie może. Jeden siły mu brakuje. No cóż. Użyczymy mu znowu naszyjnika Leliany. Brak miejsca. Dobra, to może zaraz.
Something you need? I'm sure either my boy or I can help you out. I'm sure you'll be pleased with the goods my boy and I have collected, and with your discount.
Dobra. Na początku to, co wcześniej wspominałem. Czyli strzały.
O, są. Wybuchowy bełt. Mm, strzała nieczystości. Ognisty pocisk. Strzała pewnego trafienia. Ognista strzała. Lodowa strzała. O, trzy golda. Elficka strzała, tu pięć golda prawie. Lodowy bełt. No. Bryłko tego coś tam. Gałęź dębu nam już niepotrzebny. Kostura kolity też niepotrzebny. Hasińskie płackie ostrze też niepotrzebne. Tarcza wysokorza zostawię. Sprzedam. Sprzedam, sprzedam, sprzedam. Brzydkie buty, Lejlany, szata wyroczni, tylko mag. Szkoda, że magowie tak brzydko wyglądają w tych szatach, dlatego to jest jeden z powodów, dla których nie daję w ogóle. Minus do kondycji to sprzedajemy. Wszystko co z minusami to się sprzedaje, bo ja tak robię, nie wiem czemu. Jest fej w ogóle, nie lubię minusów. Kielich do łączenia, srebrna bransoleta, diament, zostawiamy wszystko. Kwarc możemy sprzedać. Śpiewnik też. Dobra, trochę miejsca nam się zrobiło. Zdejmiemy to Lelianie, Alistar. To twoje bzdet założymy, siła woli i coś tam jeszcze. Pyk. No i teraz możesz założyć już. W, koń- w końcu będziesz miał buty. No, już jakoś wyglądasz jak chłop przynajmniej. O, ty załóż ten pas. Co ty masz za tarczę Templariusza? Hmm. I zdejmuj to już. Mm. No, masz to. Dobra. Minąłem Lelianę. No, oczywiście, że minąłem. Na razie zostawimy to sobie, co mamy. No, Alistarowi damy moją starą tarczę. My sobie zmienimy z powrotem na skazi krew. O, chyba Alistarowi daliśmy skazi krew, tak.
A ja sobie muszę dać skazi krew, o. A Alistairowi ostrze Marika. Chociaż mógłbym też... Miecz Duncana nie jest, nie jest wcale taki zły na poziomie ostrza Marika. Ale nie jest jakoś tam specjalnie silna broń. Dobra. A, jeszcze muszę prezenty kupić, żeby mu nawciskać. A nie, w sumie mamy coś tam, co można mu wcisnąć. I od razu się zwolni miejsce. Na przykład kielich dołączenia to jest dla niego.
I could get used to this, you know.
No, dziesięć dostał. Więc już nie jest źle. Zapiszę. No dobra. To zakupimy jeszcze
If there's anything I can do for you, I'm sure you...
kilka prezentów. Hmm, właśnie. Te szewruny się zaopatrzę od razu i wrzucę sobie do broni. Rękawice karacenowe nam niepotrzebne, pancerz karacenowy też nie. Hmm. Tarcza Templariusza też nie. To chyba wszystko z takich mniej ważnych przedmiotów, które nie są nam potrzebne. E, to jeszcze runy. Jakie mamy tu runy? Ale drogie są jak cholera, więc też raczej arcymistrzowska runa spowolnienia by się przydała. Ale dobra, już znajdziemy.
Hello.
The boy's a bit simple, but he's rather good with enchantments. One of those tranquil fellas actually called him a... what was it now? A savant. I had no idea such a thing existed.
Hmm, potrzebuję coś zakląć.
Enchantment!
Skazi krew, która ma trzy miejsca. Mamy też miecz motylkowy Stena, miecz Marika, który ma dwa miejsca. Miecz Duncana z dwoma, sztylet Duncana z dwoma. Ale my skazi krew zaklniemy.
No to wrzucimy sobie tak. Runę tężyzny plus piętnaście do odporności fizycznej. Czeladniczą runę błyskawic, zawsze to dwa dodatkowe obrażenia. I na pewno... Nie, wrzucimy drugą błyskawic, to będziemy mieli cztery Astenowi, damy przeciwko nieumarłym. W Redcliffe będziemy walczyli z nieumarłymi, to mu się przyda. Dobra, to teraz jeszcze Alistarowi trzeba dać... No właśnie, wiem jakiego przedmiotu się pozbędziemy od razu. Kości wołowej. Psu damy jako prezent. Chociaż pies nas od początku kocha na maksa, więc nie ma problemu.
Oh, thank you. That's very nice. Oh, thank you. That's very nice. Is that for me? Really? Wow! I'm... Wow!
Dobra, siedemdziesiąt siedem wystarczy chwilowo. Zdobędzie przynajmniej premię do kondycji. I nas bardziej polubi, więc więcej się dowiemy.
Something on your mind?
Mam kilka pytań.
Of course.
Mm. Mówiłeś, że wychował cię Arl Eamon.
Did I say that? I meant that dogs raised me. Giant slobbering dogs from the Anderfels. A whole pack of them, in fact.
Pamiętam, że Flemeth mówiła coś innego.
<laughs> Well, if you're going to go and pay attention to the facts, then fine, fine. Let's see, how do I explain this? I'm a bastard. And before you make any smart comments, I mean the fatherless kind. My mother was a serving girl in Redcliffe Castle who died when I was very young. Arl Eamon wasn't my father, but he took me in anyhow and put a roof over my head. He was good to me, and he didn't have to be.
No tak, Alistair jest bękartem, jak wszyscy
I respected the man, and I don't blame him any more for sending me off to the Chantry once I was old enough.
teraz dowiedzieli się. Dlaczego odesłano cię do zakonu?
Arl Eamon eventually married a young woman from Orlais, which caused all sorts of problems between him and the king because it was so soon after the war. But he loved her. Anyhow, the new Arlessa resented the rumors which pegged me as his bastard. They weren't true, but of course they existed. The Arl didn't care, but she did. So off I was packed to the nearest monastery at age ten, just as well. The Arlessa made sure the castle wasn't a home to me by that point. She despised me.
Hmm.
Czy fakt, że Arl wziął sobie na wychowanie sieroty, było niestosowne?
Probably. It was just a kindness he did to a woman who had served him anyway. I didn't sleep on silk sheets in the keep or anything. I remember I had an amulet with Andraste's holy symbol on it. The only thing I had of my mother's. I was so furious at being sent away, I tore it off and threw it at the wall and it shattered. Stupid, stupid thing to do. The Arl came by the monastery a few times to see how I was, but I was stubborn. I hated it there, and blamed him for everything. And eventually, he just stopped coming.
Hmm. I myślisz, że Arl nam pomoże?
I think so, yes. This news we've heard about him being sick disturbs me, though. I wonder if we won't discover that Loghain has come to the same conclusion as we have. Anyway, that's really all there is to the story. Something on your mind?
Jeszcze coś.
Of course.
Hmm. Dlaczego zostałeś templariuszem, skoro tak nienawidzisz zakonu?
Have you seen the uniform? It's not only stylish, but well made. I'm a sucker for good tailoring.
<laughs> No tak.